Oto najbardziej kłopotliwy werset Biblii według C S Lewisa.
Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie.
Te wszystkie znaki końca świata miały się wypełnić w tamtym pokoleniu, ale przecież tamto pokolenie już dawno przeminęło. O co zatem chodziło Jezusowi, gdy powiedział te słowa? Żydzi, muzułmanie, ateiści i wszyscy inni przeciwnicy Chrystusa powołują się na ten werset po to, aby zdyskredytować Nowy Testament oraz Jezusa jako Mesjasza. Skoro bowiem Jezus przepowiedział, że te wszystkie znaki, o których czytamy wcześniej w Ewangelii Mateusza w rozdziale dwudziestym czwartym, miały się wypełnić w jednym pokoleniu, i skoro ponowne przyjście Jezusa miało właśnie wtedy nastąpić, a przecież nie nastąpiło, to znaczy, że Jezus dał błędne proroctwo. Skoro dał błędne proroctwo, to jak możemy uważać, że jest Mesjaszem lub Synem Bożym? Jest to mocny zarzut, jednak u jego podstaw leży błędne zrozumienie kontekstu danej wypowiedzi. Jak zatem należy rozumieć te słowa? Wcześni adwentyści na przykład wierzyli, że sformułowanie to pokolenie odnosi się do pokolenia, które przeżyje wszystkie przepowiedziane przez Jezusa znaki w dniach ostatecznych. Jednak zawiedli się. Pokolenie przeminęło, a Jezus nie przyszedł. Wiara wielu została poddana bardzo ciężkiej próbie. Wielu się już z tego nie podniosło. Każdy miał zbadać dokładnie własne serce, aby upewnić się, czy służy Bogu, czy też swoim własnym przekonaniom i poglądom. Kluczem do zrozumienia sformułowania to pokolenie jest zrozumienie sformułowania to wszystko. Ponieważ to wszystko miało się dziać, wypełnić za czasów tego pokolenia. Czym więc jest to wszystko? Czy mowa jest tutaj o znakach, które właśnie Jezus skończył wymieniać, czy należy spojrzeć nieco szerzej? Ciekawym jest, że dokładnie to słowo z greckie tauta, czyli to wszystko, jest użyte w drugim wersecie Mateusza dwudziestego czwartego rozdziału. Przeczytajmy ten werset razem z wersetem pierwszym, aby mieć kontekst.
A Jezus wyszedł ze świątyni i oddalił się. I podeszli do niego jego uczniowie, aby pokazać mu zabudowania świątynne. Lecz Jezus powiedział do nich: Czyż nie widzicie tego wszystkiego? Zaprawdę powiadam wam, nie zostanie tu kamień na kamieniu, który by nie został zwalony.
Czym tutaj jest słowo tauta, tłumaczone jako tego wszystkiego?
W tym wersecie odnosi się to wyraźnie do Jerozolimy, a w szczególności do świątyni. W następnym wersecie Jezus dalej mówi na temat tego wszystkiego. Zobaczmy.
A gdy siedział na górze oliwnej, podeszli do niego uczniowie i pytali na osobności: powiedz nam, kiedy się to stanie i jaki będzie znak Twego przyjścia i końca świata?
Uczniowie zadali dwa pytania. Jedno odnośnie tauta, tego wszystkiego, czyli odnośnie zniszczenia świątyni, oraz drugie odnośnie paruzja, przyjścia i synteleja, końca świata. Dla uczniów w tym momencie to było jedno i to samo wydarzenie. Łączyli oni bowiem te dwie sprawy. Jezus jednak je rozdzielił, pokazując, że tauta odnosi się do zburzenia Jerozolimy, a paruzja i synteleja do wydarzeń związanych z powtórnym jego przyjściem. Mając te rzeczy w pamięci, zobaczmy raz jeszcze nasz tytułowy werset.
Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie.
Czym więc jest to wszystko w tym wersecie? Jezus tutaj nawiązuje do pytania uczniów odnośnie zniszczenia Jerozolimy. Tak zrozumiane sformułowanie to wszystko pokazuje nam, że fraza to pokolenie musi odnosić się do pokolenia z pierwszego wieku naszej ery. Pokolenia, które dożyło zniszczenia Jerozolimy. Gdy prześledzimy inne wystąpienia frazy to pokolenie, to zobaczymy, że odnosi się ono do pokolenia żyjącego za czasów Jezusa. I zobacz na przykład Mateusza jedenaście szesnaście, dwanaście czterdzieści jeden czterdzieści dwa oraz czterdzieści pięć, czy Mateusza dwadzieścia trzy trzydzieści sześć. Czyli Jezus mówi im wprost: wasze pokolenie nie przeminie, aż Jerozolima zostanie zniszczona. Zobaczmy, co mówi jeszcze dalszy kontekst tego wersetu. W rozdziale poprzednim Jezus rozprawia z faryzeuszami. W pewnym momencie mówi im.
Oto wasz dom zostanie wam pusty.
W wersecie wcześniejszym mamy bardzo podobną myśl.
Jeruzalem, Jeruzalem, które zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy są do ciebie posłani. Ile razy chciałem zgromadzić twoje dzieci, tak jak kokoszka gromadzi swe kurczęta pod skrzydła, a nie chcieliście.
Jezus im w tym rozdziale przepowiedział te wydarzenia. Zatem nawet patrząc na szerszy kontekst, to zniszczenie Jerozolimy oraz dom pozostawionym pustym muszą być tym, o co pytali uczniowie, a nie powtórne przyjście Jezusa. Jeśli przyjąć na podstawie czasu, jaki Izraelici spędzili na pustyni, że jedno pokolenie to czterdzieści lat, a wypowiedź Jezusa była w roku trzydziestym pierwszym, to mniej więcej pod koniec okresu czterdziestu lat, w roku siedemdziesiątym, słowa Jezusa się wypełniły. Jerozolima została zniszczona i kamień na kamieniu nie pozostał na świątyni.
Możemy zatem zauważyć, że Jezus dał im również przybliżoną datę zniszczenia Jerozolimy, tak aby nikt z tych, którzy mu wierzą, nie padł tego ofiarą. Bóg również nas ostrzegł na temat wielu rzeczy, jakie są dla nas zagrożeniem w naszych czasach. Zaufaj Mu, a uchroni cię to przed wieloma nieszczęściami. Zniszczenie Jerozolimy było jakby zapowiedzią zniszczenia tej planety. Znaki, jakie miały się wypełnić lokalnie, obecnie, wypełniają się globalnie przed tym ostatecznym wydarzeniem, którego oczekujemy. Zobaczmy jednak, czy te znaki aby na pewno wypełniły się w pierwszym wieku naszej ery. Józef Flawiusz sprawozdaje w Dawne dzieje Izraela, że Menachem, Teudas i inni przekonali tysiące swoich zwolenników do swoich mesjańskich twierdzeń. Jest to wypełnieniem zapowiedzi Jezusa odnośnie fałszywych mesjaszy i fałszywych proroków. Miały być również wojny i co się okazuje, zgodnie z tym, co wiemy również od Flawiusza z dzieła Wojna Żydowska, w tych czasach w Izraelu toczyły się wojny i trwało wojenne poruszenie, po części z powodu działalności fanatycznych zalotów. Z kolei Tacyt w swojej książce Dzieła sprawozdaje o głodzie za czasów Klaudiusza w czterdziestym dziewiątym roku naszej ery. Ten głód jest również wspomniany w Dziejach Apostolskich jedenaście dwadzieścia osiem. Tacyt mówi nam również o zarazie w Rzymie w sześćdziesiątym czwartym roku. Flawiusz natomiast we wspomnianym dziele Wojna Żydowska mówi o trzęsieniach ziemi. O jednym z nich czytamy w Dziejach Apostolskich jedenaście dwadzieścia trzy. Jednym ze znaków końca miały być prześladowania i te również nastąpiły. Biblia sprawozdaje na temat ukamienowania Szczepana oraz licznych prześladowań za czasów Nerona. W związku z tym wszystkim, podsumowując, sformułowanie to pokolenie musi odnosić się do zburzenia Jerozolimy i wydarzeń to poprzedzających. Subskrybuj, jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, śledź nas na Facebooku oraz śledź nas na Telegramie. Ja jestem Szymon i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!